Witam i pozdrawiam w ten niedzielny wieczór 16 lutego 2020 roku. Znajdujemy się obecnie na stacji Jelenia Góra o godzinie 17:58. W oddali za peronami stoi drezyna PKP Polskich Kolei Państwowych WM11. Światło czerwone stój. Na terenie stacji kolejowej nigdy nie przekraczamy żółtej linii. Jest ona tutaj ze względu naszego bezpieczeństwa. Teraz miałby jechać pociąg naprawdę Kolei Dolnośląskich, ale że jest opóźnienie półgodzinne, to czekam na pociąg Sprinter Szrenica. Ale póki nic nie ma, to patrzcie. Można iść przynajmniej żółtą linią. Nie widzę, nie wiadomo, czy przyjedzie jakaś drezyna, czy bądź jakiś towarowy. Także tutaj nigdy nie chodzimy. Można iść jedynie żółtą linią, natomiast jeżeli będzie miał jechać pociąg, idziemy tędy. Większość osób pyta, co to jest? Już wam powiem. Większość osób mówi, że to jest chropowate wcięcie w peronach. Służy ono m.in. dla osób niewidomych. Jeżeli osoba niewidoma, powiedzmy, że jestem teraz niewidomą osobą, idę sobie i nie wiem, że pociąg ma jechać, że jest peron. Idę sobie i czuję, o, coś wystaje. To jest blokada, nie mogę przejść dalej. Za żółtą linię. Polska kolej. Pociąg spóźniony pół godziny. Pociąg ze Szklarskiej Poręby do Wrocławia Głównego o godzinie 18:01 miał odjechać z peronów stacji Jelenia Góra.
Uwaga! Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich ze stacji Szklarska Poręba Górna do stacji Wrocław Główny, planowy przyjazd o godzinie 18:00. Przyjedzie z opóźnieniem około 30 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Uwaga! Pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich ze stacji Szklarska Poręba Górna do stacji Wrocław Główny, planowy przyjazd o godzinie 18:00. Przyjedzie z opóźnieniem około 30 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie.
Drodzy moi, słyszeliście właśnie komunikat. Jak to się mówi, polska kolej, standardowo. Ja nie obrażam kolei, ale tak się mówi, że u nas standardowo pociąg się spóźniony po pół godziny. Potem, żeby zamiast zaczekać w peronach na pasażerów, to on przyjeżdża na minutę i odjeżdża dalej. Powiem wam ciekawostkę. W Chinach jest taki pewien pociąg, który rozpędza się do 385 km na godzinę. Jest to pociąg Shinkansen 500, chiński pociąg chińskiej firmy.
Ogólnie pociąg ten, jeżeli przyjedzie w Chinach z minutowym opóźnieniem, czyli ma być powiedzmy o 18, a przyjedzie o 18:01, pociąg ma już spóźnienie. Natomiast w Jeleniej Górze i w ogóle Polsce, w Europie, pociągi, które spóźniają się minuty, to nie jest spóźnienie. U nas spóźnienie to jest 5-10 minut. W tym wypadku mamy pół godziny. Pozdrawiam.